Myślisz o inwestycji w nieruchomości, ale zastanawiasz się między zakupem lokalu użytkowego a mieszkania? Poznaj trzy różnice, które pozwolą Ci wybrać Twoją optymalną inwestycję. Na najemców w lokalu użytkowym najczęściej trzeba czekać nieco dłużej niż w mieszkaniach. Oczywiście uwzględniając optymalizację lokalizacji i powierzchnię do ceny, za którą chcesz wynająć Twój lokal. Najemców lokali użytkowych nie chroni ustawa o ochronie lokatorów, bo nie są to kwestie związane z zamieszkiwaniem, lecz prowadzeniem biznesu. Dzięki temu możesz o łatwiejszą egzekucję, nawet pochodzącą z majątku osobistego, wpisaną w klauzulę w umowie najmu lokalu użytkowego. Umowy w lokalach mieszkalnych najczęściej są zawiązywane na 12 miesięcy, a lokale użytkowe to często 3 lub też 5 lat. Jeżeli sam zastanawiasz się, co jest dla Ciebie optymalne i rozważasz zakup lokalu użytkowego albo mieszkania, to koniecznie odezwij się w komentarzu albo wiadomości prywatnej. Cześć! A jeżeli chcesz więcej takiej treści, koniecznie zaobserwuj mój profil.